Czy ty musisz się zabijać?
Żebym mógł kliknąć. Co? Skocz!
Idziesz? Idziesz. <laughs> Idź tam i postaw sobie żółty tam. Debil. Postaw czerwone. Ty kur... Ty kur... Upoś... Przysięgam.
Cześć. Ja jestem schorowany Kuba, ze mną jest schorowany Krzysiu i nagrywamy Portala 2.
Tak. I to jest już trzeci odcinek. Ja jestem bez kamerki, Kuba z kamerką.
Trzeci?
Trzeci, tak.
A. Myślę, że to 2.
Bo wcześniej wtedy wleciał drugi. Oj! Pff. Nie tak to planowałem.
And here I thought this room was dangerously
I teraz idziemy już
I teraz
unsafe.
trzeci rozdział.
idziemy tam.
Nie, tam byliśmy. Idziemy tam. Do góry. Tam już nie przeszedłeś tego.
Faktycznie, tam nie.
Czekaj. Tu. Tak.
A, okej.
Chodź. Skak. Skak. Skakuj. <laughs> Co się stało?
Ruszać się nie mogłem.
Hej. Ja to przeszedłem, ty tego nie przeszedłeś. To jest bariery świetlne.
Pamiętaj, że to drugą stroną musisz.
This course was created and then abandoned
Bariery.
Krzysiu mówiłem, że sprzątał po sobie w pokoju.
by humans. They tend to do that.
Tak, tak samo było, jak przyjechałeś do mnie i poszliśmy do opuszczonego szpitalu.
Create something wonderful and then abandon it.
A tylko
Do you know why they abandoned this course? Too deadly.
Szma... Chodź. Chodź. Ja ci nie ufam. Nie, idź pierwszy.
Ja swoje nóżki widzę.
Idź pierwszy, ja ci nie ufam. Czy ty musi? Musisz tutaj postawić.
Nie, ty musisz. Ja mam postawione, ja mam most.
A. O, czekaj, bo twój portal zniknął. Hej, Kubuś.
2,000 years later.
Tu.
Idziesz? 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 <laughs> Co ty zrobiłeś?
Nic.
Czemu ty zleciałeś?
Nie zleciałem.
No to czemu umarłeś?
Ja nie umarłem.
<laughs> Przepraszamy strasznie widzowie za to, jacy jesteśmy, bo jesteśmy obaj chorzy. Czy to przypadek? Nie sądzę. Pan... <laughs> Pozdro. <laughs> O ty Nie. <laughs> No co ty robisz? Masz. Co teraz? Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Czekaj, no nie! Już wiedziałem.
A.
Ustaw ten swój portal na tym.
A. Co ty chcesz?
Wypierdzielaj z tym. Postaw portal.
Ale...
Tu i tu. To czekaj, ja będę spadał. Dawaj. Teraz czekaj.
No. Wii. Bol! Teraz trzeba... Dobra, stój. Mówiłem stój, a ty idziesz do góry. Chodź.
Have you worked out the one good trait humans have yet?
Chodź.
Let me give you a clue.
Chodź.
It's the one thing you can't do.
Chodź. No posprzątałbyś w swoim pokoju.
I still won't
No, ja myślę.
Where? Paweł, tu jest jedynie, żeby postawić portal. Weź tu postaw, chodź tutaj, wróć się i postaw tutaj czerwony. Czerwony, idioto! Powiedziałem czerwony, a ty co? Idź tam i postaw sobie żółty tam. Debil.
Mówiłem wam, że jestem chory? Nie? Chory jestem.
Ej, a mówiłem wam, że ja jestem chory. No to... Chory jestem. Czerwony. Good boy. I co teraz? A, tu. Chodź, wróć się, wróć się. No chodź, no bo zlecisz. No dobra. <laughs> Mówiłem, chodź.
Ja do góry się wspinałem.
No, idioto. Teraz od nowa musimy.
Jupi. Jupi. Już myślałem, że zlecisz.
You failed so many times in this test, I thought you were becoming human.
<laughs>
Can you believe this? You can't test plants. We tried.
Gdzie jest kostka?
They just sit there, never feeling pain nor fear.
Tu jest kostka. A nie, to
<laughs>
That isn't science.
jest kula.
Bez tego po czym mogłem zrobić sobie, o. Czekaj.
Musisz iść.
Ale pa to.
Nie może. Musisz iść tutaj, żeby kostkę, kulę złapać. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
Nie.
Kurwa, chodź tu.
Skocz.
Chodź tu.
<laughs> To ja skoczę.
Jesteś? Idź tam. Nie, nie, musisz iść po kostkę. Cofaj się do mojego portalu. Widzisz, ta kula będzie spadać. Musisz ją złapać. To tu masz. Z. A zwróć. A zwróć. Nie w tą stronę. Chodź, bo ja chcę portal inny postawić. No, radę to? Radę tam postawić. Nie, w sumie ty masz portal. To weź tutaj czerwony daj. Daj tutaj czerwone. Ty kurwany. Tam musi być portal.
No faktycznie.
Trzymaj to. Trzymaj to. Trzymaj.
Czekaj, czekaj, stój, stój.
Trzymaj. Trzymaj to.
Nie, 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 ty trzymaj, ty trzymaj.
Trzymaj. Trzymaj. Trzymaj to.
Nie działa. O, ale działa.
Ej, bo drzwi nie działają. Moje ulubione.
Oto.
A. Musimy coś jakoś... A. A, wiem. Czekaj. Poczekaj.
Nie, czekaj, stój. Opa.
A, no. Jak coś robię. No. Dawaj, Picasso.
Czekaj, czekaj, czekaj. Testowo. Skocz. Czekaj, czekaj, muszę być prosto. Skocz. No, żebym ja wiedział, jak działa.
Tak. Musisz zrobić.
Okej, jest chwila. Chodzi o to, że jest chwila, żebym mógł kliknąć.
Czy ty musisz się zabijać?
Co? Skocz.
Chuj. Ty skacz.
Skocz.
Nie. Goń się.
Ufaj, zaufaj się, teraz się.
Goń się. Nie. Ta, zaufaj mi. Zaufaj mi. Goń się.
Tu postawię portal, jak skoczysz.
Goń się.
Sam se skacz.
Krzysiu! <laughs>
Sam se skacz. Sam se. Masz bana na podkręcanie.
Ale Krzysiu, ja postawię tu portal!
Nie, ja mam to w dupie. No kurna! Ja mam to w dupie. <laughs>
Chodź.
No i co zrobiłem?
<laughs> Czekaj, zrobię jeszcze tak, żeby to było łatwiej do zrobienia. O. Tak, czekaj, jeszcze... Fuck. Czekaj. Daj mi przejść.
Co?
Muszę do rogu wejść. Żebyś to miał miejsce. Skacz. <laughs> Nie poczekałem, aż skoczysz.
Gratulacje.
Wiesz, nie spadniesz.
Ja sobie to sam zrobię.
Patrz.
Ja... Nie, zostaw.
Patrz.
Zostaw.
Patrz.
Zostaw!
Ale spójrz, ale spójrz.
No, Kuba.
Patrz, teraz.
Kick MR Cuba.
Tylko... Nie.
No, patrz, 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 patrz.
Chodzi o to, że to może jedna osoba zrobić.
Sam se to możesz zrobić. Jak skaczesz.
Masz. Chodzi o to, że to tu.
Nie, ja se sam zrobię.
Chodzi o to, że to tu się kończy. No, na przykład.
No i proszę.
To chciałem samo zrobić.
Czekaj, czekaj, skacz. <laughs> Masz.
Czekaj.
Hej. Hej, Kuba.
Muszę strzelić czerwonym tym.
Tutaj. Cześć.
Bo ja chciałem zobaczyć, czy jak uderzysz w ścianę, to od razu spadniesz, czy jest chwila momentu, żebym mógł postawić ci portal.
Jupi.
Dlatego chciałem dla testu, a potem chciałem cię tam wsadzić, a ty mówisz nie.
Place the plants It is extremely easy. Just follow the arrows.
Debil. Masz, zrób to samo co ja. Bo jestem na górze.
I'm sorry. The arrows seem to have rusted off.
Chodź.
Good luck.
Chodź. <laughs> A tylko spróbuj. A, możemy zejść.
Czekaj.
Hej, Kubuś.
To jest znajdźka?
Wiem, wiem, wiem. Nie, nie, wiem, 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 wiem. No chodź, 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 chodź. Stój nad tym, stój nad tym, stój nad tym, stój nad tym. No tutaj, patrz, widzisz, tu masz na dole. Stoisz nad tym? Stoisz nad tym? Nie, stój nad tym, stój nad tym, stój. Stoisz? Stoisz?
No.
Stoisz?
Tak to trzeba było zrobić.
A! Zaufaj mi.
Tak.
Czekaj, nie, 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 chodź. No, chodź. No, Andrzej. Chodź.
Teraz musisz to A, okej.
Congratulations. Your ability to complete this test proves.
Ty, ja nagrywam w ogóle? Idę do góry. Yeah.
Masz iść do góry.
Bo... No. Nie działa. Nie działa. <laughs> No, czy ty możesz? No, kurna. O. O. <laughs> Siema. <laughs> Siema. Cześć. Tu potrzeba tem. Masz tem? Masz to bridge'a? Tam. Nie masz. Czy ty masz czerwony portal postawiony? Gdzie ty jesteś? Czemu żółty jest nagle tam? Czy możesz przejść na dole? A, okej. Nienawidzę cię. Ma pan dwa zło...
Spadłem, ale...
Lecimy. Co my tu mamy? Cześć. A, okej, dobra. No to musisz się wrócić. Masz, skacz. Ui. Czekaj. Weź się wróć.
Ale to chyba nie tak miało być.
Pa, widzisz to? Potrzebujemy tutaj. A, musisz mi zrobić, żebym mógł. Bo tutaj musisz mi ten postawić gdzieś. Nie ma tu portalu?
Ej, a postaw mi tutaj portal.
Nie, ja muszę przejść tym, ale ja muszę.
Skipniemy sobie. A postaw mi to, o to.
Kuba.
Tu na dole.
Obaj polecimy. Ja muszę bridge'em wrócić.
O.
Ja muszę tym wrócić jakoś. Słyszysz? Musisz mi jakoś to zrobić, żebym mógł tym wrócić tam. Wiesz o co chodzi. Kuba, postaw, chodź, nie, nie, nie. Kuba, Kuba, zostań.
No.
Chodź. Weź się, Kuba, tam wróć, idiot. Weź postaw. Portal tu. Tutaj. Tutaj. I tutaj. I tu, okej. Teraz postaw tutaj czerwone. No, postaw tam czerwone. Teraz mam tam ten. Leć. Leć. Tu.
Ale se traf jeszcze.
Nie rozumiem, ale buja. Okej.
Lecimy.
Try and make this course more exciting, I added the reassembly machine.
No miałem tam miałem portal i musiałem wrócić, więc twoimi bridge'ami jakby.
Not reassemble you. He refused.
To jest widzowie moment, kiedy możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz na dole jest koniecznie. Jeżeli nie chcecie przegapić żadnego filmu, oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem i będzie fajnie.
This is a bridge building exercise. The humans were miserable at this. Mostly because you can't build bridges out of tears.
To jak gdy zostawicie suba? O! Zobacz, co tam jest. Kuba, zobacz, zobacz, zobacz. No, czy ty kurwa możesz? No ty idioto! Chodź. O! O, o, o! Tutaj, Kuba. Żółty, żółty. Dobra. Chodź. Opa! Dobra, czekaj. Na pewno trzeba postawić portal, żeby te wieżyczki zblokować. Uważaj, dojdą tutaj. O. No tak też można. Czekaj. Chodź tu. Chodź do mnie. Teraz musimy przejść jakoś na drugą stronę. Teraz czy tam jest? Nie ma jak postawić. Weź się, wiesz co? Weź się wróć. Weź się wróć, albo idź tutaj. Idź tutaj. Idź tutaj. Tada.
No one has ever completed this test before. If you are wondering what that smell is, that is the smell of human fear.
Portal 2, ale jesteśmy... O!
I miss that smell.
Idź tam. Idź tam, do góry. Nie, nie. Postaw czerwone. Ty kur... Ty kur... Upośledzony, przysięgam. Czekaj, o nie, tak nie zrobię. Wejdź tam do góry. Tu i tutaj. Tu musisz mieć. I tutaj musisz postawić portal, tu. No, czemu ty wracasz? Weź postaw.
<laughs>
Tu, weź ty ten.
Nie wiesz, co się u mnie stało.
Weź ty bridge'a postaw. No, bo dobra. I
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie muszę postawić
tutaj.
Gdzie muszę portale? Tu, tak?
Tak.
No, masz, ta.
Proszę go, cyk, cyk.
No nie powinna cię, o. Ja go chłopie.
Nie, nie, motka. Nie, o, okej, dobra.
Go, spokojnie. Zabiłeś tą wieżyczkę, spokojnie. Ha.
Most.
Jaki most?
Most.
O! Fajny most. Tu jest wieżyczka.
Kliknąłem. A.
Nic nie Kuba.
Ten guzik zabija, uważaj.
Idioto! Wejdź na ten Czy ty możesz?
No chciałem... O to, czemu nie mogę?
Wejdź na ten guzik. Czekaj, trafią cię? Nie trafią cię. Tam, tak, tam postaw portal. No postaw tam portal. Albo zrobię tak.
Faktycznie ten guzik zabija.
<laughs> Łap. Idioto! <laughs> Ja ci kostkę rzucę przez ten portal, musisz złapać. Ale kostkę, nie kulkę. Cześć. Tak, z Kubą gram. Musisz w tym portalu stać. No nie, czekaj. A, no to można tak. Musisz kostkę złapać, nie No i teraz musisz wrócić.
Czekaj. No dobra, wrócę.
Wiesz, jak to zrobić.
Jakoś. Nie, czekaj, dam radę.
Czy ja mogę zrobić...
Postaw mi tutaj twój drugi portal, nie niebieski, tylko ten drugi.
Czekaj, coś zobaczyć.
Tu.
<laughs> Stój na tym przycisku.
Blisko byłem.
Zrobię to inaczej. Łap kostkę. Postaw sobie na tym przycisku. <laughs> No tu masz. Postaw sobie na tym przycisku. Teraz se przejdź, chodź. Tu. Cześć. No i idziemy. A, czekaj, bo tu jest wieżyczka.
Hello.
No.
No chodź. No i co robisz? Chodź. No poczekaj chwilę.
Congratulations.
No, chodź.
I am sure if I had the time to repair these tests, I never completed them.
<laughs> Ona dalej Ona... Kij ci w oko.
So again, 10.
Ale fajne wiercenie, Kuba. Co tam się dzieje?
Sorry, ale mam remont kuchni.
This is one more time. The humans accidentally forgot to put a security DVD in the player.
Cześć. Idziemy. O!
Kuba, stań tam. <laughs> Siema. Mam kulę, więc... Możesz... Suń Wywalaj! No, czy ty możesz? O, S.
O.
Scooby-Dooby-Doo. O, chodź tu.
No.
Mama mi dała karę do kąta.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, w burdelu jakimś.
Poczekaj chwilę.
Trzeba złapać kostkę. Co to? Co to robi? O! Ona się cofa tutaj. A tu można portal postawić. I co to mamy zrobić? Ja nie mogę nigdzie portalu postawić. Wiem! Nie, nie, wejdź tam, wejdź tam, wejdź tam, wejdź tam, wejdź tu. Postaw tu. I postaw tu. No tam, na górze. No tam, no.
A.
Mam! Big brain. Hopie, ja jestem chory, ale dalej myślę.
A, w ten sposób.
No, ja jestem chory, ale dalej myślę. Boże, jeszcze więcej! <laughs> Ui. <laughs> O, a nas po prostu zrespiło.
Sorry, że bardzo mało mówię, ale...
Ja też jakoś nie zbyt.
Nie, ty więcej, o wiele więcej mówisz, o wiele więcej mówisz, zdecydowanie.
Nie.
No co jest tam na końcu tunelu?
7 hours later.
Muszę jakoś...
I musimy się zderzyć w tym samym momencie, chodź. Wejdź tu, chodź, chodź, chodź.
A, to też jest głupie. Do siebie?
Tak, postaw sobie tutaj żółty. Tutaj żółty. Dobra, i chodź.
No.
I stań nad tym twoim portalem. Stoisz nad nim?
No. Mua.
Tada!
Just stop flailing around like an
O, przytulaliśmy się. Yeah, widzowie, jesteśmy najlepsi.
Mamy to.
Big. Ja chcę zobaczyć, bo wcześniej mi nie pozwoliłeś. A, zepsułem dyskietkę. A, zrespiła się, ale gówno. Da, masz, teraz ty możesz sobie. Co ja wcześniej wsadzałem? Dałem je to. Oglądamy film. Oglądamy film. O, można zaznaczyć.
In just a moment, the word blah will be repeated.
Over and over again. If at some point you hear a number rather than the word blah, ignore it. It is not important.
Downloading, tu bierzemy jakieś tam pliki tajne.
Blah, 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 blah.
Remember, she's watching, tam pisało na tablicy.
A więc widzowie, tym jakże cichym akcentem będziemy kończyć ten odcinek.
A kuku?
Ja byłem schorowany Kuba, za mną schorowany Krzysiu. I widzimy się w następnym odcinku, czyli ten odcinek kiedy wlatuje?
W niedzielę, tą co zaraz będzie.
W niedzielę. To widzimy się za tydzień w niedzielę o 17:00. Pamiętajcie, yo.
Cześć.